Cóż, sprężaliśmy się przez ostatnie 3 dni przede wszystkim, bo zespół był w komplecie i rzeczywiście wyszedł nam wynik, ale nie unikliśmy się również błędów w środkowej strefie. Dla mnie ten mecz już jest historia, ale ja już myślę następny mecz w Austrii, gdzie takich błędów nie możemy popełniać. Przede wszystkim nie graliśmy zespołowo to, co potrafimy. W momencie wtedy, kiedy prowadzimy 3-0 czy 4-1, tylko każdy chciał indywidualnie, nie wiem, piątą, szóstą, siódmą strzelić, a to się nie da. Wynik z Wisłą do końca nie jest pewny, ponieważ to jest zespół doświadczony i potrafi z sekundy na sekundę bramki strzelać. Także tutaj miałbym tylko pod tym kątem pretensje, natomiast jeżeli chodzi o zaangażowanie w tym spotkaniu każdego zawodnika, obojętnie jak ktoś ma umiejętności, dobre czy złe, maksymalne zaangażowanie i takie bym sobie życzył w każdym ligowym spotkaniu, a przede wszystkim w pucharach UEFA, choć w pucharach UEFA jest to ta motywacja już automatyczna, bo wiadomo, każdy wie, że te zespoły grając o awans do grupowej fazy są już zespołami dobrymi i nie wolno ich lekceważyć. Dziękuję. Nie, przełomowo to. Zakładaliśmy od początku, że jeżeli chcemy z Wisłą wygrać, to nie możemy, <clears throat> tak jak myśmy przy stanie 3-0 grali, czekaliśmy na Wisłę, na popełnienie błędu i chcieliśmy ich skontrować. Z Wisłą tak nie można grać. Z Wisłą, jeżeli chce się wygrać tu na tym stadionie, trzeba od razu zaatakować, trzeba czymś zaskoczyć. I właśnie myśmy zaskoczyli tymi pierwszymi minutami, gdzie Wisła nie spodziewała się, że od razu chcemy, że zagramy ofensywnie. Wisła chciała, na pewno liczyła na to, że będziemy grać defensywnie, na być może wywalczeniu jednego punktu. Ja to ciągle powtarzam. Nastawia się na jeden punkt, 90 ci strzelają bramkę, nie masz nic.